Kiedy w atomowych miastach zamkniętych pracowano nad bronią jądrową i ścigano się z Ameryką, no to działy się tam różne dziwne rzeczy, nadające się na wspomniany już początek horroru. Głównie za sprawą eksplozji, do których dochodziło w fabrykach wzbogacania uranu. Czelabińsk 65, teraz już Oziorsk, nazywany też pierwszym Czarnobylem, to było jedno z zamkniętych miast, gdzie ludzie musieli zmagać się ze skutkami promieniowania, oczywiście nie będąc poinformowanymi, nie mając pojęcia o tym, że w ogóle mierzą się z tak ogromnym zagrożeniem dla życia i zdrowia. W 1957 roku doszło tam do jednej z największych katastrof jądrowych w historii ludzkości. Pod względem skutków to tej tragedii dorównują tylko wspomniane już Czarnobyl i Fukushima. Nad budową fabryki utylizacji komponentów jądrowych o romantycznie brzmiącej nazwie Majak, czyli latarnia morska, pracowali tam głównie więźniowie osadzeni w sowieckich łagrach. To właśnie z tego miejsca wyszedł pierwszy świeżutki sowiecki pocisk jądrowy, a wszystkie jądrowe odpady z produkcji plutonu były wylewane prosto do miejscowej rzeki. 124 tysiące okolicznych mieszkańców podczas łowienia ryb czy podczas kąpieli nie miały bladego pojęcia, z czym mają do czynienia. A kiedy doszło do wybuchu w fabryce, lokalne władze poinformowały, że na niebie pojawiła się piękna zorza polarna.